Radosław Kotarski zaliczył we wtorek debiut w kultowym programie Va Banque. Nowy prowadzący zastąpił Przemysława Babiarza, który, według medialnych doniesień, miał zrezygnować z pracy ze względu na problemy zdrowotne. Niestety, wszystko wskazuje na to, że Kotarski nie został ulubieńcem widzów, a niektórzy już tęsknią z poprzednim prezenterem. Zmiana prowadzącego teleturnieju Va Banque to tylko jeden z przykładów przemian zachodzących w telewizji polskiej. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć do dwa tysiące trzy znany program prowadził Kazimierz Kaczor, a kiedy wznowiono jego emisję w dwa tysiące dwudziestym roku, funkcję gospodarza przejął Przemysław Babiarz. Niespodziewanie T V P poinformowało jednak o wymianie prowadzącego. Jak podaje Fakt, Babiarz nie został zwolniony, a zrezygnował z posady ze względu na problemy zdrowotne. Sam jednak nie potwierdził tych doniesień. Nową gwiazdą programu Va Banque został niespodziewanie Radosław Kotarski. Prezenter zaliczył już swój debiut w popularnym teleturnieju. Na samym wstępie podziękował swoim poprzednikom. Zagrajmy w Va Banque. Przede mną w tym miejscu stało dwóch szacownych dżentelmenów, przed którymi chylę czoła, ponieważ przez lata budowali estymę tego programu. A ja zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby z tej estymy uszczknąć jak najmniej, mówił Kotarski. Po emisji pierwszego odcinka media społecznościowe programu zalała fala komentarzy. Jak Radosława Kotarskiego ocenili widzowie? Wiele wskazuje na to, że większość nie była zadowolona jego występem. Zobacz także, Irena Santor trafiła do Skolimowa. Wiemy, co się stało tuż po wyemitowaniu odcinka na facebookowym profilu Va Banque pojawił się post podsumowujący pierwszy występ Kotarskiego. Pierwsze koty za płoty. Jak wrażenia? Dla naszych zawodników na pewno pozytywne. Patryk zgarnął tysiąc dwieście złotych, Anna tysiąc złotych za drugie miejsce. A najbardziej zadowolony z wyniku był Marek, który zwyciężył z kwota pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych i zasiadł w fotelu lidera. Gratulujemy, napisali autorzy. Wśród komentarzy próżno było szukać gratulacji dla zwycięzców, większość skupiła się na osobie nowego prowadzącego. Wiele osób nie szczędziło mu słów krytyki. Prowadzenie jest mocno średnie. Brakuje gdzieś tego klimatu programu, który był i jest jakoś mniej dynamicznie. Radek wydawał się mocno spięty, napisał jeden z internautów. Ta zmiana to chyba nie był najlepszy pomysł. Wtórował kolejny. Niektórym tak bardzo nie spodobał się występ Radosława Kotarskiego, że postanowili wygłosić pogląd o niszczeniu kraju. Skandal, żenada i tandeta. Kompletny strzał w kolano. Niewiarygodne.
Jeszcze dosięgnie was sprawiedliwość za niszczenie kraju i jego jakości. Grzmiał komentujący. Znaleźli się jednak internauci, którzy docenili wysiłki Kotarskiego i uznali, że z każdym nowym odcinkiem będzie lepiej. Ze zmianą prezentera popularnego teleturnieju jest jak z pogodą, nie mamy na nią wpływu i trzeba zaakceptować fakty. Ale nie było źle i wierzę, że będzie jeszcze lepiej, napisał jeden z widzów. Źródło: rozrywka kropka radio zet kropka p l, fakt kropka p l.